O, a jeśli się domyślą, że udajemy trzy D?
A, dla ludzi wszystkie psy są takie same.
Miau, wow, wow.
Test wiatraków! Wiatrak A, okej.
Hej, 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 hej! O, jak się mają moje słodziaki, szczeniaki?
A.
O! To kamera z inteligentną stabilizacją obrazu? Jaki jest współczynnik?
<laughs> Mądrala z ciebie, co?
O, <laughs> nareszcie ktoś mnie docenia.
Mm.
Odcisk łapki. Fani nigdy nie mają dość twojej słodkości.
Nareszcie! Ktoś mnie podziwia!
Nareszcie! Organiczna, etycznie wyprodukowana surowa karma!
<laughs> Tak. I to ma być ciężka praca.
A!
<laughs> Wow! Kogoś tu nieźle ogolili.
Okej, dziewczyny, reklama się nazywa Super Słodki Superman. Ratuje szczeniaczki, czyli was! Waruj, siad! Dobrze mi się pysie!
Więc mamy tu stać i czekać, aż bezwłosy człowiek nas uratuje? Myślę, że jakoś to udźwignę.
Ach, moja aura jest dziś złota.
Mua, mua.
Głaszczę wewnętrznego kota.
Pozdrawiam, ściskam.
Miau, wow, wow.
Zero obowiązków, jestem w niebie.
Tak, jasne. Wszystkie słodziaki na make-up!
A, hej, wow! Ciasna ta kokarda.
Ten kolczyk drapie mi policzek.
<laughs> No błagam was, wcale nie jest tak. A!
To jakiś koszmar, coś ty takiego jadła!
Hej, zabawki same się nie pogryzą, wiadomo. Au, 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 au.
No! Okej, Deepak, poczuj swe łapy na ziemi, ślinę na swym języku i... Nie jestem tak szczęśliwy, na jakiego wyglądam. No dobra, trojaczki, kamera gotowa. Uwaga, teraz macie ratować świat, dostarczając odlotową pizzę. I akcja!
Dzielna drużyna odlotowej pizzy! Ratuje świat!
Odlotową pizzą!
Szczęśliwa pizza! A w gratisie szczęśliwe szczeniaki!